Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę wam mój full team, prawie full team petów z dwa tryliony z Tech Coins piątkami. Pokażę wam, ile dostaję monet, niszcząc dane skrzynie i dane inne rzeczy, prezenty i tak dalej. Odblokowałem już, jak widzicie, glitcha, świat glitcha, w którym naprawdę fajne, fajne sumy można wykręcić. Zobaczcie, jak szybko niszczę te, te tutaj te rzeczy, te obiekty, skrzynie, kufry, walizki i tak dalej. I naprawdę fajnie się tutaj farmi, tylko na to tego się nie robi A F K. Jak widzicie, jestem w stanie tu w przeciągu paru minut zrobić sobie chociaż dziesięć milionów, zgarnąć, więc jest naprawdę spoko. Tylko że następna lokacja kosztuje cztery i pół biliona, więc naprawdę miliarda, rzekłbym w sumie. Więc naprawdę to troszkę mi zajmie, żeby te, te, tutaj ten świat odblokować. Myślę, że będziemy robić to też na live'ie. Będę się poświęcał pół godzinki, żeby farmić właśnie w ten sposób z wami na live'ie. Sprawdźmy teraz, słuchajcie, jak widzicie, i w tej lokacji naprawdę idzie bardzo fajnie, bardzo dużo się zdobywa w bardzo szybkim tempie, no ale nie ukrywam, że chciałbym odblokować tamtą lokację, byłoby naprawdę mega, tylko że to będzie raczej e, no, długa droga, długa droga przed nami. E, przejdźmy sobie do skrzynki. Nie odblokowałem oczywiście tej kolejnej skrzyni, mam odblokowaną za to tą. E, tutaj zniszcząc tą pertik mam mnożnik jeden dwa coinsów, więc dostaję po osiemnaście tylko. Bardzo mało swoją drogą. To jest hiper mało. Po dwadzieścia sześć tysięcy per tick, dwadzieścia dwa. Chociaż ostatnio dostawałem po pięćdziesiąt, więc naprawdę całkiem sensownie, w miarę sensownie, więc jeżeli ktoś gra z dala od klawiatury, no to może sobie tutaj farmić. Tylko że ja nie wyobrażam sobie, jak ja, w jakim ja czasie ja na farmie te cztery i pół biliona tych coinsów, tych coinsów, przecież to będzie tragedia. To jest mój cały team, słuchajcie, zrobię sobie screena. Wrócę do was, jak będę bliski rozwalenia tej skrzynki, to zobaczycie sobie, ile dostanę w sumie z lootbagów i zniszczenia tej skrzyni. O kurka, w międzyczasie dostanę super rzeczy od P-Game'a. Kurka, Pixel Pink Slime. On już odblokował ten y, świat? Kurka, dziękuję bardzo. Y, dziękuję. <laughs> Dobra, słuchajcie, jesteśmy blisko teraz zniszczenia tej skrzyni i zobaczymy, ile dostanę. Wysypie się sporo lootbagów z tego, tak swoją drogą. Zobaczcie, cyk, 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 cyk. Wszystko tutaj zbieram, no pół miliona. Pół miliona za zniszczenie tej skrzynki to nie jest jakaś duża liczba oszałamiająca. Mm.
E, Dostałem też od P, e, P, P-Game e, te pety, więc będziemy musieli zrobić przynajmniej z dwóch sztuk e, tech coinsy piątki, ale to będzie szalenie trudne, tak mi się wydaje przynajmniej. Jak oni tak szybko odblokowali te światy, to ja nie wiem, słuchajcie. No ale to tyle z mojej strony, dajcie znać, jak wam idzie. Mam nadzieję, że mi się uda w jakiejś tam przyszłości niedalekiej odblokować kolejne tą pikselową krainę. Do zobaczenia.